Mateusz, przyszedł ten bieg na dwieście metrów, dwadzieścia jeden pięćdziesiąt sześć, pokonałeś Fiodora Trikolicza, co, co specjalnie trudniej jest. Jak ty oceniasz swój występ?
To znaczy na pewno nie był ten bieg doskonały, ale po wyniku, po wyniku, który osiągnąłem, nie spodziewałem się, że jestem w ten wieczór aż tyle pobiec, bo, bo miałem problemy w półfinale, zaczęło mnie boleć trochę biodro, biegałem na przeciwbólowej tabletce, ale udało się, no chłopacy byli mocno przygotowani, myślałem, że będzie łatwiej na tej paraolimpiadzie, a jednak wszystko idzie do przodu, cały czas się wszyscy rozwijają i, i tym bardziej mnie to cieszy, że, że, że wywalczyłem, praktycznie wyrwałem ten medal mu.
Będziesz walczył o występ na Rio de Janeiro, na Igrzyska Paraolimpijskich za cztery lata?
Na pewno to już jest kolejny, już, te, już teraz dla mnie się Londyn skończył i zaczynam już właśnie myśleć o Rio. Chcę jeszcze, jeszcze mocniej potrenować, chcę jeszcze lepsze wyniki tam osiągnąć i przywieźć dwa złote medale.